W dzisiejszym filmie powiem Ci trzy błędy, które ja popełniłem, zaczynając pierwszą klasę liceum i teraz mam nadzieję, że zaczynając już drugą klasę ich nie popełnię. Chciałbym się właśnie z Tobą podzielić tymi błędami, żebyś w najlepszym wypadku ich po prostu nie popełnił. W takim razie pierwszym błędem, który popełniłem, było to, że nie nawiązywałem relacji i takich właśnie rozmów z dużoma osobami, jak powinienem to robić. Ogólnie, jak zacząłem pierwszą klasę, to rozmawiałem tam wiadomo z niektórymi, ale jednak były osoby, którymi powinienem rozmawiać, a tego nie zrobiłem. Niektórzy w klasie, niektórzy też poza, to chciałem nawiązać relacje. Były takie momenty, że się na przykład nie odważyłem czegoś powiedzieć i na przykład cały rok już nie rozmawiałem z taką osobą. Albo inne sytuacje, kiedy na przykład miałem okazję z kimś porozmawiać na jakiś temat i tego nie zrobiłem. Na pewno miałeś podobne rzeczy i wiesz mniej więcej, o czym mówię. Było to właśnie albo z chłopakami, albo też z dziewczynami. Dlatego naprawdę jest to dosyć proste. Teraz przynajmniej na wakacjach, kiedy się coś zdarza, to wykorzystuję takie okazje, żeby z kimś porozmawiać, coś komuś powiedzieć. Nawet y, najlepiej dać właśnie komuś jakiś komplement, bo czasami masz taką ochotę, a tego nie zrobisz. Dlatego jest to ważna rzecz, żebyś się odważył i nie myślał właśnie o czymkolwiek, co się stanie, bo w sumie każda rozmowa wychodzi ci zazwyczaj na dobre. Drugi błąd, który popełniłem, było to, że byłem tak dziwnie przekonany do perfum, do dezodorantów. Nie tak, że jakoś śmierdziałem cały czas, ale dobrym rzeczą byłoby, żebyś sobie zakupił jakiś naturalny dezodorant, na przykład te, tego typu. Oczywiście możesz sobie kupić jakiś inny, ja mam właśnie takie marki. I wygląda on tak, że po prostu jest on w kremie, bardzo dobrze on właśnie, pięknie pachnie. Dobrą rzeczą byłoby, żebyś właśnie takich rzeczy używał, bo ty sam tego nie czujesz, ja na pewno też nie czuję, jak po prostu czasami jednak pachnę po W F-ie albo po innej sytuacji, kiedy się spocę. Ale dużo osób właśnie to czuje i może ich to odrzucać i źle się czuć. Dlatego jest to właśnie druga rzecz i jest ona naprawdę ważna. I trzecią rzeczą, którą mam taką właśnie trochę cechę charakteru, jest to trochę, powiedzmy, że zła cecha, jest to takie coś, żebyś nie był natrętny. Bardziej w ten sposób, że kiedy na przykład masz jakiegoś kolegę, to żeby nie cały czas do niego mówić, żeby cały czas za nim chodzić, tylko jednak mieć taki czas, że akurat tego nie zrobisz, abyś cały czas nie mówił, tylko jednak chwilę odpoczął. Miałem właśnie takie sytuacje, przez co trochę nudziłem niektóre osoby, cały czas właśnie chodząc, mówiąc o czymś. Może były to w miarę dobre rzeczy, co mówiłem, ale mówiłem ich po prostu za dużo. Wydaje mi się, że te trzy porady będą wystarczające, żeby właśnie jak najwięcej osobami rozmawiać, po drugie, żeby właśnie jednak pachnieć jeszcze lepiej rozmawiać, a trzecią rzeczą, żeby nie mówić tego za dużo. To mniej więcej wszystko się łączy, ale takie osobiście popełniłem jako błędy i teraz widzę to i mam zamiar lepiej się z tym zachować. Więc mam nadzieję, że film Ci się spodobał i wrzucam go pewnie trzy albo cztery dni przed rozpoczęciem roku szkolnego i żebyś te właśnie zasady Jeżeli chcesz spotkać więcej osób, które chcą się rozwijać, być lepszym na początku roku szkolnego i też lepszym podczas szkoły, rozwijać się, mieć lepszą wiedzę i lepsze umiejętności, to zachęcam Cię, żebyś zasubskrybował ten kanał, polubił, udostępnił i też żebyś zobaczył na mój serwer Discord. Link możesz sobie zobaczyć w opisie. Masz tam po prostu lepszy dostęp do mnie, a też do dwudziestu innych osób, z którymi razem tam wszyscy piszemy. Dlatego zachęcam i pamiętaj, nigdy nie jest za późno na zmiany. Zacznij dzisiaj, a nie